Takiego wodnego, jakie macie w domach. Tutaj system ogrzewania działa zupełnie inaczej. Tutaj ciepło z grzejnika w postaci fali podczerwieni. Można się o to poparzyć. Nie ma problemu. Gdziekolwiek bym rękę przyłożył, nie powoduje to oparzeń. Temperaturę odpowiednio wyższą. Nie wiem, czy widzicie, 31 stopni.
Cześć, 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 cześć! Słuchajcie, za chwilę będziecie mieli okazję i możliwość zobaczyć po raz kolejny Dawida. W związku z tym ja życzę Wam miłego oglądania. Z nim na pewno nie będziecie się nudzili. Dzisiaj będzie o podczerwieni.
Siema, siema! Z tej strony Dawid, Mr. Off-Grid, Darmowa Energia. Nie bez powodu dzisiaj z pirometrem. Witam Was na kanale Dobry Projekt. Zapraszam. Mianowicie dziś w odcinku ogrzewanie podczerwienią. Dlaczego podczerwienią to się nazywa? Jaka jest długość fali? I jakie to osiąga parametry. A więc tak, uruchomimy sobie promiennik. 24 w tej chwili stopnie w pomieszczeniu. Włączymy go i ustawimy mu temperaturę odpowiednio wyższą. Nie wiem, czy widzicie, 31 stopni. Zrobimy sobie wstępny pomiar temperatury powierzchni. Jak widzicie, wszędzie jest równo. 28,9 stopnia. No i zaczyna się rozgrzewanie tego promiennika. Co da się zauważyć, bardzo szybko osiąga temperaturę. Będę Wam tu trzymał przez chwilę. Będzie łatwiej Wam to zaobserwować. Powinien rozgrzać się do około 80 stopni, aczkolwiek może się to wydawać wysoką temperaturą. No i mierzalnie jest to wysoką temperaturą, ale mimo tak wysokiej temperatury można to dotknąć i nie powoduje to oparzeń, więc jest to dość też ciekawe zjawisko, ciekawy temat. Popatrzcie sobie. Ja siedzę w odległości 1 metra od tego promiennika I już mam takie wrażenie, że jakbym wyszedł na słońce. Czyli mimo temperatury tego elementu grzejnego, wykonanego z karbonu, czyli jest to grzałka węglowa, aczkolwiek ta płyta ma o tyle ciekawą strukturę, że tutaj ją dotknę, ona jest gorąca. Znaczy gorąco, no ma ta 60 stopni, jak widzicie, mogę swobodnie tutaj dłoń przy tym trzymać, nic mi się kompletnie nie dzieje, ale od wewnątrz ona jest zimna. Ona później zrobi się troszeczkę ciepła, ale różnica temperatury jest diametralna. Jeżeli z przodu mamy 80 stopni, to z tyłu, mimo tego, że ta płyta ma na moje około 5 mm, 4 może, to z tyłu ona jest w tej chwili nadal chłodna, a z przodu temperatura odczuwalna jest już taka zupełna. Ja Wam pokażę, ja Wam przyłożę rękę przy 80 stopniach, jak to będzie. Zrobimy sobie pomiar, ile teraz mamy. Mamy już 71 stopni. Poczekamy jeszcze chwilę. Kiedyś sprawdzałem, do 8 dych prawie jest w stanie się to nahajcować. I w teorii 80 stopni powinno to być nieprzyjemne, aczkolwiek wcale to tak nie wygląda źle, jakby się wydawało. 77 stopni już osiągnęła płyta. Można by zarzucić, że człowiek się o to poparzy. A tym bardziej, że jesteśmy w pokoju zabaw mojej córki, czyli musiałoby być to bezpieczne dla dzieci. Mamy 82 stopnie. No i teraz zobaczcie sobie sami. Potrzymam tą rękę tak dla niedowiarków, którzy twierdzą, że można się o to poparzyć. Nie ma problemu. Gdziekolwiek bym rękę przyłożył, nie powoduje to oparzeń. Temperatura aktualna. No już się grzałeczka troszkę odpuściła, jak widzicie, w granicach 80 stopni.
I teraz co jest ciekawe i dlaczego to się nazywa podczerwienią i dlaczego długofalową. I wracając do tematu różnicy tego typu systemu ogrzewania w porównaniu do klasycznego grzejnika, takiego wodnego, jakie macie w domach. Tutaj system ogrzewania działa zupełnie inaczej. Tutaj ciepło z grzejnika w postaci fali podczerwieni absorbowane jest przez ściany, przedmioty, a następnie oddawane do otoczenia. Czyli nie powoduje jakby konwekcji. Oczywiście udowodnione zostało, że każde urządzenie, które generuje ciepło, wytwarza konwekcję, tak? Ale nie bez powodu grzejniki takie elektryczne, które kupujecie w sklepach, są nazywane grzejnikami konwektorowymi, ponieważ one działają na zasadzie tylko i wyłącznie konwekcji, czyli naturalnego fizycznego zjawiska. Zimne powietrze mamy na dole, ciepłe mamy do góry. No i na zasadzie konwekcji, czyli przepływu tego powietrza zimnego przez grzejnik, ogrzewania go i do góry. No i tak jak tu siedzicie, za mną jest pomieszczenie, tak powiedzmy to powietrze krąży w taki sposób w pomieszczeniu. Tutaj zasada działania jest inna. Tutaj promieniowanie fali podczerwonej to jest długość fali od 380 do 750, 780 nanometrów. I cały szkopuł polega na tym, że przy ten grzejnik, który widzieliście do góry, to jest około 500 do 600 W, jakby nazwijmy to grzałki, tak? Czyli zużycia takiego grzejnika to jest 0,5 do 0,6 kWh na godzinę, czyli ogrzewanie takim urządzeniem kosztuje Was przy aktualnych stawkach prądu, uśredniając je do jednej złotówki plus minus, około 60 groszy na godzinę. U mnie to się bardzo dobrze sprawdziło, szczególnie, że do góry, jak widzicie, mam skosy, to pomieszczenie nie jest zbyt wielkie, więc bardzo szybko i skutecznie to podnosi zimą temperaturę. Powoduje przyjemne odczucie ciepła, aczkolwiek to powietrze nie jest wysuszone. No i stopień konwekcji jest naprawdę znikomy, bo trzymając rękę nad tym grzejnikiem w porównaniu do klasycznego grzejnika, nie czujecie aż tak silnej inwazji tego ciepła na waszą dłoń. Ponadto u mnie, jak widzicie, wisi telewizor nad tym grzejnikiem, który w teorii powinien szybciutko umrzeć i no, żyje już 3 lata, nic mu się nie dzieje.
Także tyle w skrócie tego grzejnika. Mam takich trzy, a w kolejnych materiałach na pewno się Wam pochwalę takim ciekawym zjawiskiem jak lustro w postaci grzejnika podczerwieni. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odsłonach. Pozdrawiam, cześć.